W Złotoryi nic się nie ukryje, wystarczy chwila nieuwagi, pozornie niegroźny występek i jak grom z jasnego nieba tajemniczy głos przywołuje nas do porządku.
Pan w kurtce czarnej w kratę jasną. Tak, tak, pan się odwraca, do pana mówię. Proszę wrócić i podnieść ten papierek.
Tak działa miejski monitoring Straży Miejskiej, nazywany przez mieszkańców Wielkim Bratem i podobnie jak w książkach Orwella, nie ma z nim żadnej dyskusji. Można jedynie wyrazić skruchę i obiecać poprawę. Jak się pan czuje, jak tak pana upomnieli?
Dziwnie trochę. Wszyscy ludzie nie patrzą. Tak niekomfortowo.
To jest nawet gorsze niż mandat?
Chyba tak, bo mandat dostanę, nikt nie widzi, a tutaj wszyscy widzą.
Nikt nie widzi tyle co Wielki Brat. Jego oczy to ponad dwadzieścia kamer.
Do pani zwracam się w związku ze spożywaniem alkoholu. Proszę pozbierać to wszystko i poczekać na przyjazd patrolu. Porozmawiają z paniami na temat tego, co tam się działo. Dziękuję.
Kiedy ktoś zlekceważy upomnienia, do akcji wkracza patrol Straży Miejskiej.
Pierwsza reakcja to oczywiście rozglądają się, nie wiedzą, skąd ten głos dochodzi, tak? No i różnie to bywa, czasami uciekają, czasami czekają na przyjazd radiowozu, no bardzo różne są reakcje ludzi.
Większość mieszkańców miasta jest zadowolona z miejskiego monitoringu. Skarżą się głównie koneserzy imprez na świeżym powietrzu.
Tylko sobie wstyd robię, nic więcej. Co, piwa nie można wypić, wypijesz piwo, to już za uszami. Po nazwisku ci wali i tyle. Proszę odejść, proszę wyjść, proszę tego. A to jest niepotrzebne to jest. Moim zdaniem niepotrzebne.
Panowie przebywający pod sklepem, przypominamy o obowiązku, jak również o zakazie spożywania alkoholu pod sklepem.
Wkrótce w mieście mają pojawić się nowe kamery, również wyposażone w głośniki. Złotoryja, Marcin Lustig.